Na pomoście w Salce Śląska przy ulicy Racławickiej rywalizowali zarówno juniorzy, jak i juniorki z czołowych dolnośląskich klubów, choć nie zabrakło także ekip spoza naszego regionu. W gronie sztangistek do lat 17 zwyciężyła Kinga Kaczmarczyk z Ostrowa Mazowiecka, a na najniższym stopniu podium stanęła Patrycja Kostrzewa z Polwicy Wierzbno. Znacznie więcej do powiedzenia miały dolnoślązaczki w starszej grupie wiekowej. Wśród dwudziestolatek najlepsza okazała się Agata Grzegorek z Tytana Oława, która wyprzedziła dwie wrocławianki, zawodniczkę Talentu Monikę Dzienis oraz Ewę Bińkowską ze Śląska. Rywalizację juniorów zdominowali zawodnicy z Wierzbna pod Oławą, czyli rodzinnej miejscowości dwukrotnego wicemistrza olimpijskiego Szymona Kołeckiego. Wśród piętnastolatków zajęli oni wszystkie miejsca na podium. Zwyciężył Damian Mycak przed Dominikiem Góralskim i Kacprem Jakubczakiem. W kategorii do lat 17 sztangiści Polwicy wygrali dubletem. Triumfował Mateusz Szatkowski, drugi był jego kolega klubowy Adrian Franczyk. Trzecią lokatę zajął Piotr Kaliszczyk z wrocławskiego Talentu. Szatkowski za swoje zwycięstwo otrzymał dodatkowo nagrodę Jana Łostowskiego. Trofeum imienia byłego rekordzisty świata w rwaniu oraz uczestnika igrzysk w Montrealu jest przyznawane dla najlepszego zawodnika w kategorii 69 kg. W najstarszej kategorii wiekowej memoriału Aleksandra Machowskiego najlepszy okazał się Szymon Kawa z Budowlanych Nowy Tomyśl. Na drugim stopniu podium stanął Damian Mróz z Relaksu Oborniki Śląskie.